Cześć, z tej strony Ania. Jeśli oglądasz ten filmik, to może to oznaczać trzy rzeczy. Albo przed chwilą właśnie widziałaś się ze mną na webinarze pod tytułem Kto jeszcze chce karmić piersią bez bólu i strachu. Bardzo Wam wszystkim dziękuję za obecność. Było Was aż sto siedemdziesiąt osób i panowała wspaniała atmosfera. Z tego, co widziałam w komentarzach, naprawdę było świetnie. Bardzo Wam dziękuję za to, że byłyście ze mną w tym webinarze. Widzę po ankietach, po odpowiedziach, których udzielałyście na ankiety, że takie spotkania rzeczywiście są potrzebne i że potrzebne jest to, aby się, aby mieć przestrzeń i możliwość przygotowania się do karmienia piersią. Możliwe również, że nie zdążyłaś na ten webinar, nic nie szkodzi, on będzie dostępny. Ja potrzebuję chwilkę czasu, żeby technologicznie ogarnąć to, aby zgrać ten webinar i go Tobie udostępnić, więc czekaj na maila, on na pewno dojdzie. Jeśli nie dochodzą do Ciebie maile ode mnie, co jest niemożliwe, bo skoro oglądasz ten film, to znaczy, że dostałeś maila. Dobra, tu wszystko działa. E, lub też e, jest taka trzecia możliwość, że oglądasz ten filmik i już jesteś ze mną na pokładzie pigułki na e, laktację. <clears throat> Z Tobą będę się porozumiewała już niedługo również mailowo, bo zobaczymy się na grupie V I P zamkniętej na Facebooku i tam będziemy się już zaczynały przygotowywać dalej do laktacji. Jeszcze takie ważne rzeczy. Ten webinar będzie dostępny do obejrzenia do dwudziestego dziewiątego o północy marca. Również ważna informacja jest taka, że sam kurs, o którym mówię podczas webinaru, też będzie dostępny do tego dwudziestego dziewiątego o północy. Ja Wam teraz jeszcze raz serdecznie dziękuję. Życzę Wam pięknej, udanej soboty i do zobaczenia.